Ej, Zuzia, dzisiaj ma być kartkówka z historii.
Co? Co, serio?
No.
O Jezu. Proszę pani, mogę zadzwonić do mamy, bo się źle czuję, jakoś mi gorąco.
Pewnie dzwoń do mamy.
Dobrze.
Szkoda, bo teraz mamy kartkówkę.
Dzieci, więc teraz piszemy kartkóweczkę. Wyciągajcie karteczki.
Ech, ja wszystko umiem.
Dobrze, dzieci, sprawdzian możemy sprawdziany. Historia Pała z plusem.
Aha, żenada.
Uwaga do dziennika, kochanieńka. I lepiej się z tym pogódź. Poprawa jest za tydzień.
Dobrze, klasa, teraz piszemy niezapowiedzianą kartkówkę.
O Boże, Jezus, ja nic nie umiem. Dobra, będę strzelać, będę strzelać, będę strzelać. O Jezus.
Dobrze, sprawdziłam wasze kartkówki. Proszę, Zuziu, to twoja ocena.
Jezus, dziękuję Boże. Dobrze, dzieci, wyciągamy karteczki i niezapowiedziana kartkówka.
O nie. Szczęście mam telefon.
Emilio, coś tak dziwnie patrzysz w dwie strony?
A nie, proszę pani, bo ja po prostu myślałam, że miałam poprawioną bluzę, ale nie mam.
A tak kilka razy. Pokaż mi, co tam masz. Telefon? Jedynka bez możliwości poprawy.
O nie.
Nasz to młoda damo się naucz.